Dziadek Józef to była niezwykła postać, powstaniec styczniowy, bohater odznaczony między innymi odznaczeniem Polonia Restituta. W Puszczy Augustowskiej stoi drewniany krzyż, nawiązujący do wydarzeń z roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego. Jako młody mężczyzna został zwerbowany przez powstańców, gdy wracał z sejneńskiego targu z rodzicami i żoną Wiktorią. Józef w sposób nagły stał się żołnierzem i zamieszkał z powstańcami w lesie. Brał udział w wielu akcjach. Jedną z nich było przygotowanie upozorowanego napadu na leśnictwo Pomorze. Napad skończył się zdobyciem znacznych pieniędzy, za które powstańcy kupili broń, a dziadek otrzymał awans i włókę lasu. Pieniądze były przechowywane na tak zwanej Górce Powstańczej. Tam znajdowały się również szałasy powstańców. Ranny Józef został pojmany przez Moskali. Dzięki poręczeniu rodziny Borewiczów, właścicieli dóbr Klejwy i leśniczemu z Pomorza uniknął zesłania. Wrócił do domu. Przeżył dziewięćdziesiąt osiem lat. Na jednym z pamiątkowych zdjęć dziadek klęczy nad grobem powstańca styczniowego. Tak właśnie go zapamiętamy.